Witajcie w dzisiejszym odcinku informatycznym, poradnikowym, jak to, jak zwał, tak zwał. Dziś zaprezentuję Wam prosty sposób na zliczanie, yy, na automatyczne dodawanie liczb oraz sortowanie według kolejności. I podam Wam najprostszy przykład. Pracujemy w biurze i szef nam dał na zliczenie pracowników. Dajmy, że pracuje tam Igor, Bartek, Bogdan, Julian, Piotr, Grzegorz i na przykład jeszcze Rafał. Mamy tutaj kilka imion przykładowych. I gdyby było ich więcej, to po prostu, prawda, mamy to do zliczenia. Będę wklejał, pokażę Wam, żeby wiadomo było ich więcej. Zresztą one powtarzają, ale na to nie patrzcie. No i mamy tych imion tu, tu dosyć dużo. No i co będę tutaj? Mam do zliczenia. No to jeden, dwa, trzy i co będę to liczył? Otóż, co należy zrobić? Tu gdzie jest jedynka, musimy wpisać najlepiej liczbę, jedną, drugą. Na białym tle, lewy przycisk myszy w dół. I tutaj już tym czarnym krzyżykiem po prostu najeżdżamy na to i też lewym na samą, na sam dół. I to automatycznie nam się zliczy. Patrzcie. Tu nie liczymy tego okienka, tu mamy sześćdziesiąt trzy pracowniki, pracowników. sześćdziesiąt, sześćdziesięciu trzech pracowników. Zaoszczędzi, yy, zaoszczędzicie dużo czasu yy, i dużo nerwów przede wszystkim yy, z tym liczeniem. Yy, dobra. Patrzcie. I co? Mam te imiona. Muszę je teraz jakoś przyporządkować, żeby było od A do Z. Wchodzimy w dane. Sortuj arkusz. Czekajcie. Sortuj arkusz od A do Z. I pojawią się imiona w kolejności. A możemy też na przykład, że chcemy od Z do A, ale nie wiem, czy to się spotyka. Czyli od drugiej strony. My chcemy od A do Z.
Tu jeszcze są bardzo wiele innych funkcji jest, także to kiedy indziej może wam pokażę. Dobra, zatem w dzisiejszej krótkiej lekcji nauczyliśmy się, jak automatycznie dodawać liczby oraz jak mm, w odpowiedniej kolejności y, ustawiać słowa. Tu jeszcze możemy dać inne jakieś słowa, na przykład kosiarka, szkoła, tablica, samochód, monitor, telewizor, prawda? Dobra, to tam nie pa, nie pa, to nie, nie sens usunąłem. Dane, sortuj arkusz od A do Z. Czekajcie, jeszcze za to zaznaczę wszystko, aby. I teraz sortuję od A do Z. No i mam tutaj już tą kolejność. Zatem yy, myślę, że poradnik Wam się podobał. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania moich filmów, komentowania. Do następnego. Cześć!